Prosimy o spokój duszy, o to, aby jak najrychlej dostąpili łaski bycia w niebie. A także modlimy się, moi drodzy, za nas, byśmy uczyli się od nich miłości ojczyzny, patriotyzmu, miłości także do tej lokalnej, małej ojczyzny. I oni będą dla nas wszystkich wzorem patriotyzmu. Za nich modlimy się, prosząc przedstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się za, także i za nas, byśmy pamiętali, skąd wyrośliśmy, pamiętali o korzeniach naszej państwowości, o roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, o wszystkich pięknych wydarzeniach naszej historii, ale także i tych smutnych, by one kształtowały naszą miłość do Ojczyzny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Możemy teraz.